Witajcie moi drodzy, dzisiaj na Rockowo, a zacznę od tego, że chciałam nagrać dla Was film kilka dni temu i podczas montażu okazało się, że niestety, ale przegrałam walkę z ostrym cieniem mgły i było nieostro, dlatego dzisiaj mam nadzieję, że wszystko już pójdzie tak, jakbym tego chciała i że będzie ciekawy, że Wam się spodoba. I dzisiaj jest wszystkiego dużo. Jest mocne oko, mocny błysk, mocna kreska i do tego jeszcze mocne usta. Jestem ciekawa, czy lubicie tego typu makijaże, a jeżeli lubicie, to zapraszam Was do oglądania mojego filmu. Makijaż rozpoczęłam od przyklejenia sobie plasterków pod oczy. Mają one za zadanie po pierwsze zrobić mi tutaj przy cieniowaniu ten zewnętrzny kącik taką ostrą krawędź i to będzie bardzo fajnie wyglądało, w szczególności jeżeli zrobimy sobie kreskę eyelinerem. A druga sprawa, zwróćcie uwagę, że ta taśma jest przyklejona nie bezpośrednio od samego kącika oka, tylko troszeczkę poniżej i to z kolei ma za zadanie optycznie powiększyć nam oko. Tego jeszcze teraz nie widać, ale kiedy makijaż już będzie skończony, kiedy powieka będzie wycieniowana, da nam to na bardzo fajny efekt. I następnie przechodzę do cielistego cienia, który nałożę na całą powierzchnię mojej powieki. Rozpoczynam od wewnętrznego kącika oraz od przestrzeni pod łukiem brwiowym, dlatego że tam chcę, aby mój cień był najbardziej intensywny i przeciągam go delikatnie pędzelkiem na całą powierzchnię. Następnie przechodzę do palety BPerfect i najjaśniejszy brąz z tej palety, który nazywa się Naked, nakładam delikatnie na obszar ponad załamanie powieki. Następnie przechodzę do kolejnego odcienia, czyli do Basic i tym kolorkiem zaznaczam sobie dokładnie granicę mojej ruchomej powieki od środka powieki na zewnątrz. Teraz biorę sobie puchaty pędzelek i najciemniejszym brązem z palety, czyli Rowdy, blenduję sobie zewnętrzny kącik oka. Teraz wracam sobie do odcienia Basic, czyli tego średniego brązu i nakładam go na środek powieki. Następnie chciałabym przyciemnić linię rzęs i zewnętrzny kącik, ponieważ w paletce nie ma typowej czerni ani bardzo ciemnej szarości. Wykorzystam do tego odcień likier, to jest takie bardzo ciemne wino, bardzo ciemne bordo. Nawet myślę, że jest to ciekawsze rozwiązanie niż używanie czerni, dlatego że czerń sprawia, że makijaż robi się taki smutny, a ten kolor bardzo fajnie się wkomponuje i sprawi, że makijaż będzie ciekawszy, a jednocześnie spełni swoją funkcję, czyli przyciemni nam linię rzęs oraz ten zewnętrzny kącik oka.
Następnie będzie mi potrzebny mocno napigmentowany biały cień. W palecie BPerfect nie mam takiego cienia. Ja wykorzystam sobie cień z Anastazji, natomiast Wy możecie wykorzystać jakikolwiek macie. I nakładam go w wewnętrznym kąciku oka, rozcierając w kierunku środka powieki oraz pod łukiem brwiowym. I na tym etapie, kiedy mniej więcej widzę już zakres mojego cieniowania, przechodzę sobie do rysunku moich brwi. Robię to dlatego teraz, a nie na początku, dlatego że kiedy podklejam plasterki, jakby obszar mojego oka zmienia położenie. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi. Chodzi o to, że plaster ma za zadanie optycznie powiększyć mi oko, więc gdybym wyrysowała sobie brew w sposób taki, jak robię to wykonując normalny, taki typowy makijaż, moja brew kończyłaby się gdzieś mniej więcej w tym miejscu. Natomiast kiedy mam przyklejony plasterek i cieniowanie jest dalej, wyglądałoby to po prostu dziwnie, więc yy, kiedy mam już wycieniowany kącik oka zewnętrzny, mogę sobie dostosować brew do tego makijażu yy, i po prostu przeciągnąć ten zewnętrzny kącik troszeczkę dalej. Ok, brwi gotowe i odkleiłam już moje taśmy, ale jak widzicie, yy, podczas odklejania zeszło mi tutaj też trochę podkładu, pudru i wszystkiego, korektora, wszystkiego co miałam nałożone. To się bardzo często zdarza i są na to w zasadzie dwa sposoby. Pierwszy sposób jest taki, że po prostu wykonujecie sobie najpierw makijaż oka, a dopiero później makijaż twarzy. A drugi sposób jest taki, że po odklejeniu taśmy bierzecie sobie patyczek nasączony płynem micelarnym i delikatnie oczyszczacie sobie to miejsce, w którym była przyklejona taśma. I po oczyszczeniu tego miejsca uzupełniamy to, co nam się starło, czyli nakładamy jeszcze raz delikatnie korektor. Całość przyklepujemy gąbeczką, którą nakładaliśmy podkład, ale już nie dokładam podkładu, chodzi mi tylko o to, żeby ładnie nam się to stopiło z policzkiem. I delikatnie oprószamy pudrem. I przechodzimy sobie teraz do dolnej powieki. Rozpoczynam od nałożenia małym, precyzyjnym pędzelkiem odcienia likier, to jest ten taki właśnie ciemnobordowy, tuż przy linii dolnych rzęs. Następnie biorę pędzel, małą kuleczkę i brązowym cieniem Rowdy rozcieram sobie moją linię. I teraz całość rozcieram sobie miękkim pędzelkiem i cieniem Naked.
I teraz ponownie sięgam sobie po biały cień i ponownie aplikuję go w moim wewnętrznym kąciku oka. I przechodzimy sobie teraz do tego, co małe tygryski lubią najbardziej, czyli do pigmentów. Ja wykorzystuję pigment Femme Fatale, który możecie dostać na stronie Pigmentowe Love i jest to błyskotka. I do jej aplikacji potrzebny będzie mi glitter primer z N Y X-a. Nakładam go na środek mojej powieki, a następnie zwilżonym pędzelkiem aplikuję sobie pigment. I teraz przechodzimy sobie do namalowania naszej kreski. Jeżeli chcemy malować kreskę na pigment, jest to dość trudne, dlatego że nasza powieka ma w tej chwili nierówną strukturę i najlepiej jest wykorzystać do tego żelowy eyeliner i malutki skośny pędzelek. I moją kreskę zaczynam sobie od pociągnięcia jej na linii moich górnych rzęs. Następnie przechodzę do zewnętrznego kącika i mocno wyciągam ją do góry. I na koniec zaznaczam sobie wewnętrzny kącik oka, kierując moją kreskę delikatnie w dół. I jeżeli chodzi o dolną powiekę, to tutaj wykorzystujemy sobie granicę, którą utworzył nam nasz plasterek i również delikatnie ciągniemy tą kreskę poniżej naszego zewnętrznego kącika oka. Następnie czarną konturówką zaznaczamy sobie linię wodną i rozcieramy ją w taki sposób, aby pięknie połączyła się z naszym eyelinerem. I przechodzimy sobie teraz do wytuszowania rzęs oraz przyklejenia sztucznych. I w ten właśnie sposób prezentuje się całość makijażu. Jestem ciekawa Waszego zdania, czy Wam się podoba. Czy same pomalowałybyście się w ten sposób na jakąś imprezkę, czy może za bardzo mnie poniosło? Jestem bardzo ciekawa, co Wy sądzicie. Bardzo Wam dziękuję za dziś i mam nadzieję do zobaczenia niebawem.